Dzień dobry, Andrzej Krzyżanowski, TVOK. Dziś naszym gościem jest Grzegorz Napieralski, poseł SLD, zawieszony szef struktur zachodniopomorskich.
Wszystko się zgadza, zawieszony, dokładnie nie wiem za co, ale tak jest. Cały czas poseł SLD i mam nadzieję niebawem wrócę również do SLD.
Zanim pan, panie Grzegorzu, wróci, no zapytam wprost, odwołując się do pana wcześniejszych wystąpień. Czy Leszek Miller powinien wyprowadzić sztandar?
Nie nazywam tego wyprowadzaniem, czy paleniem, czy niszczeniem sztandaru, ale na pewno powinien doprowadzić do bardzo poważnych zmian, takiej poważnej reformy. Nie to, żeby niszczyć cokolwiek, tylko że nie chodzi nawet o logo, nazwę partii, bo partie tworzą ludzie. Tylko żeby na tyle się otworzyć, na tyle się zmienić, na tyle zaprosić nowych ludzi, nowe środowiska do współpracy i stworzyć tak naprawdę poważny ruch polityczny, żeby on był nowy, świeży, całkowicie inny. A Leszek Miller mógłby być absolutnie takim też mentorem i tym, który podpowiada z boku czy z tyłu, tak? Który wie, co tak naprawdę w polityce jest ważne. I myślę, że to powinno być takie jego zadanie na najbliższe miesiące.
Na chwilę obecną wydaje się być mentorem pani Magdaleny Ogórek. Czy program, który pani Magdalena Ogórek zaprezentowała, jest programem Lewicy?
Mało wiemy o programie pani Ogórek, przyznam szczerze. No, jedna jej wypowiedź de facto była do tej pory, mimo że ta kampania trwa już ponad miesiąc. No i on był taki, no ja nie wiem, ja bym inaczej formułował tak naprawdę dzisiaj ten swój program, ale nie ja startuję, więc nie chcę tutaj się wymądrzać. Natomiast no, 14 lutego niebawem odbędzie się konwencja pod Warszawą i tam ma pani Ogórek zaprezentować swój program. No zobaczymy, o co się będzie on tak naprawdę opierał, tak? Do kogo będzie adresowany, czy będzie realny. Czekam na to spotkanie z niecierpliwością.
Lewica się zmienia, przede wszystkim zmienia się na południu Europy. Czy SLD albo inna partia w Polsce może odnieść taki sukces jak Syriza w Grecji?
To bardzo dobre pytanie. Widać ewidentnie, że w Europie lewica jakby powraca do głównego takiego jakby nurtu, to znaczy zmiany. Lewica jest z natury taką formacją, która nawołuje do zmian i też musi się sama zmieniać. To, co się wydarzyło w Europie, jest właśnie taką bardzo pozytywną zmianą, że z wielu ciekawych ruchów, autorytetów, ludzi buntu, tak, przeciwko temu, co się stało właśnie na świecie i w Europie, powstały bardzo ciekawe ruchy polityczne. To samo się musi stać w Polsce. Dlatego, że jest bardzo wiele niesprawiedliwości, jest bardzo wiele rzeczy niezałatwionych, niezrobionych, bardzo wiele spraw, które dzisiaj dotyka nas wszystkich, ale przede wszystkim ludzi mieszkających w poszczególnych miastach, wsiach, miasteczkach. I tu tak naprawdę ludzie, którzy identyfikują się właśnie z tą stroną strony polityczną, mogą być dla nich taką ciekawą alternatywą i taką pomocą. I to się musi w Polsce stać.
Taką osobą wydaje się być na przykład Piotr Ikonowicz, ale nie odnosi sukcesu politycznego. Ani jeden jego projekt polityczny, który opuścił, ani kolejny projekt polityczny.
Być może jest być w przekazie zbyt radykalny, być może Polki i Polacy boją się takich bardzo postaw jednoznacznych, radykalnych, ale ja bardziej upatruję to w tym, że jednak ludzie chcieliby zobaczyć grupę niż jednego tylko lidera. Myślę, że po tym, co dzieje się w Prawie i Sprawiedliwości, trochę tej partii Donalda Tuska, która była taka quasi wodzowska, ludzie nie chcą takich ruchów. Chcą, żeby była grupa ludzi, która mówi o ich problemach, tak? Wyspecjalizowana grupa w różnych tematach i oni razem współdziałają, walczą. Gdyby pytał pan o tą Grecję, tak? Oczywiście trudno Grecję porównać z Polską. To są inne kraje, inne temperamenty, inna tradycja. Ale jak spojrzymy na partię, która właśnie wygrała wybory, która jest przez jednych nazywana lewicowa, przez innych umiarkowana, przez innych populistyczna, ale powiedzmy sobie, że jest to nowy ruch polityczny, to on właśnie przez wiele lat powstawał z takich drobnych strumyczków, które się złożyły w jedną dużą, dużą rzekę i wygrali wybory. I gdyby tak samo stało się w Polsce, że właśnie młodzi ludzie, szczególnie młodzi ludzie, ale którzy już zdobyli doświadczenie, właśnie zbudowali z wielu różnych środowisk, partii politycznych, środowisk, ale też autorytetów, nazwisk, które są znane w polityce, stworzyli taki właśnie ruch, to mogłoby się to udać i byłoby to coś, co ma szansę na 20 parę procent. Ale też mi się wydaje, że żeby to zwycięstwo miało miejsce, właśnie trzeba sięgnąć do takich bardzo poważnych spraw, które dzisiaj ludzi boli, to i wtedy można takie wybory wygrywać i być dla nich wiarygodnym.
SLD, czy wcześniej SDRP było takim ruchem, ale w tej chwili, odwołując się do pana metafory o strumyczku, bardziej wyrzuca organizacje polityczne czy związkowe, które mogłyby współpracować. Mam tutaj na myśli głównie konflikt, chyba to będzie najlepsze słowo, z Unią Pracy.
Dzieje się faktycznie nie najlepiej, bo to zerwanie koalicji z Unią Pracy dla mnie zaskakujące. Do siebie się nie odnoszę, no bo jestem tutaj mało obiektywny oczywiście, tak, ale wiele osób znalazło się poza SLD. Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj na lewicy jest tak, że bardzo dużo autorytetów jest poza SLD. I to jest tak, że osobno przegrywamy te wybory, ale gdybyśmy byli razem, to byśmy wygrywali. Znaczy nie można już dzisiaj zbudować ruchu bez tych ludzi, którzy są dzisiaj właśnie poza Sojuszem Lewicy Demokratycznej, więc na to SLD musi zwrócić uwagę. Po drugie, mam takie też wrażenie, że myśmy wpadli w taką pułapkę. Co chwila z kimś walczymy. Walczyliśmy z Markiem Borowskim i SDPL-em, wygraliśmy. Znaczy w sensie takim, że oni nie weszli do parlamentu, ale my mieliśmy niewiele procent. Walczyliśmy z Januszem Palikotem. Janusz Palikot miał kilka procent w wyborach do Parlamentu Europejskiego. On się nie załapał, ale my mieliśmy 9, niewiele procent, czyli nie szliśmy po władzę. Więc być może powinniśmy już zapomnieć o tej walce ze wszystkimi dookoła i takim trwaniem tylko na pozycjach, a właśnie może zmienić filozofię działania. No i my bierzemy, działamy, kto chce z nami współpracować, proszę bardzo, wszystkie ręce na pokład i idziemy do boju, tak? Bo jest dużo ludzi, którzy dzisiaj są poza SLD, a ja bardzo żałuję, Barbara Nowacka, Piotr Guział, Andrzej Rozenek, Wojciech Oleńczak gdzieś zgubiony po wyborach do Parlamentu Europejskiego. Więc naprawdę bardzo dużo ciekawych ludzi, bardzo dużo środowisk, ruchy miejskie, różnego rodzaju stowarzyszenia, organizacje, ruchy, które powstają na chwilę bronić, nie wiem, na przykład szkoły, przedszkola w różnych miejscach i nie tylko. Więc gdyby to wszystko udało się połączyć w jedną całość, przeprosić, jeżeli gdzieś powstały jakieś napięcia i ruszyć do przodu, to byłaby szansa naprawdę na zbudowanie czegoś ciekawego i wygrywać moglibyśmy wybory.
No, to jest pytanie trochę takie bardziej osobiste. Jeżeli Grzegorz Napieralski nie będzie w SLD, to gdzie?
Bardzo osobiste, bardzo trudne pytanie. Walczę o SLD, walczę o to, żeby zostać w SLD, żeby to SLD pozytywnie zmieniać. Robię to przede wszystkim dla ludzi. Mam w SLD mnóstwo przyjaciół, z którymi współpracuję i gdybym był nakierowany tylko na własną karierę polityczną, to na pewno już bym się obraził, poszedł i gdzieś sobie miejsce znalazł. Ja myślę, że moje miejsce jest zawsze tam, gdzie są takie hasła jak właśnie nowoczesna edukacja, pomoc ludzi pracy, właśnie na nowo definiować ekonomię, gospodarkę, na nowo definiować kulturę, dostęp do tej kultury. To jest takie miejsce nowoczesnego polityka, czyli też moje miejsce i o to będę walczył, ale też będę walczył o SLD.